Droga Gabrielo i drogi Damianie, wydaje mi się, że to jest początek nowej drogi, nowej, wzajemnej wolności. Nie będziecie absolutnie na żadnym niewidzialnym łańcuchu. Obrączki będą wam przypominać to, co najważniejsze. Wzajemną służbę i życie dla siebie.
Stand up and be a man. I dare you to love me.
O, Damian idzie, Damian idzie, Damian idzie. W smokingu, ma białą koszulę. Wygląda rewelacyjnie.
Jak mieliśmy grać właśnie w CS-a, to my gadamy i Gabi wbiła. I pierwsze słowo siemka. No i później na wspólne rozmowy, granie na gitarze.
12 listopada mi się oświadczył. Damian się postarał, zakupił jedzonko, powiedział, żebym sobie zajrzała do portfela, a tam była karteczka „Wyjdziesz za mnie”.
Stand up and be a man. I dare you to love me.
Ja, Damian,
Ja, Gabriela,
biorę Ciebie, Gabrielo, za żonę i ślubuję Ci wierność
miłość i uczciwość małżeńską
oraz że Cię nie opuszczę aż do śmierci.
Damianie, Gabrielo, jesteście małżeństwem.
Droga Gabrielo i drogi Damianie, takiego właśnie nieba chcę wam życzyć tu na ziemi, gdzie jedno drugiego będzie codziennie karmić miłością i to już się nigdy nie skończy.